Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z nowymi pomadkami od Avon. Mam tu 8 nowych odcieni i są to takie pomadki, już Wam opowiadam. Są to pomadki 2 w 1, szminka i róż, lekki jak chmurka, delikatny matowy kolor, którego nie czujesz na skórze, miękki jak poduszeczka, aplikator z gąbeczką idealnie rozprowadza kolor, niebiańsko nawilżający z pielęgnującym olejkiem kokosowym. Sprawdzimy wszystkie te rzeczy, pokażę Wam wszystkie swatche na ustach. Pomadki będą kosztować 26 zł. Od 23 lipca będą dostępne. Mamy 8 odcieni, takie dosyć są przyjemne te kolory, takie myślę, że na co dzień. Natomiast myślę, że, bo to jest nowość, ale myślę, że to są zamienniki po prostu tych pomadek w pudrze, które były jakiś czas temu. Nie wiem, czy one będą teraz jeszcze dostępne. Wydaje mi się, że po prostu one zostały wycofane, ta formuła, bo one nie były zbytnio trafione. Fakt faktem, nosiły się lekko na ustach, ale aplikacja tych pomadek była straszna. Tak przeglądam, ale no nie ma tych pomadek już z tego co widzę. Więc wydaje mi się, że to jest zamiennik tamtych pomadek po prostu. No nic, lecimy. Rozpakuję wszystkie kolory, ułożę sobie w kolejności, tak jak są w katalogu i zapraszam Was dalej. Dobra, jestem trochę bliżej i co mnie od razu już irytuje, to że wszystkie odcienie mają jednakowy kolor opakowania. Myślę, że jak ktoś by chciał sobie zamówić po prostu 2, 3, no to będzie niestety musiał się doszukiwać tego maleńkiego napisu tutaj. No, irytujące może być, ale lecimy z tymi kolorami. Jeszcze jedno, pomadki nazywają się 2 in 1 Cushion Cloud, czyli gąbeczkowa chmurka. Mamy tutaj o taki aplikator. I co? Naciskamy. O, coś wychodzi nam. O! Całkiem fajne. Takie coś nam wychodzi. Tutaj jest gąbeczka. Taka umaziana. No dobra, to lecimy wszystkie odcienie po kolei.
To było 8 odcieni, które znajdują się w katalogu. Zdecydowanie ten odcień, który mam na ustach, czyli Sugar and Spice, ostatni z kolejności, i Pillowy Pink. To są takie dwa nudziaki, które będą pasować moim zdaniem każdemu i które się będą, myślę, fajnie nosić. Zobaczymy, jak będzie z trwałością. Napiszę Wam w tym momencie tutaj, ile czasu mi się to utrzymało, jak przy jedzeniu, bo jest to na tyle komfortowa formuła, że myślę, że długiej trwałości to nie będzie niestety. Ale wracając do moich sugestii a propos, że to nowa wersja pomadek w pudrze. Teraz jestem jeszcze bardziej utwierdzona w tym przekonaniu. Myślę, że nawet kolory są w większości podobne, albo i nawet takie same. Z tym, że Te są 100 razy lepsze w aplikacji. Ta gąbeczka jest mięciusia. Naprawdę milutka dla ust. Można sobie z przyjemnością dokładać ten produkt, bo tam były takie bardzo sztywne aplikatory, jeżeli pamiętacie. Naprawdę na plus i formuła również na plus, bo jest bardziej kremowa, a tamte były tak mega, mega, mega suche. Nie było ich czuć na ustach, ale no to był proszek po prostu, który ciężko było nałożyć. Ta aplikacja jest 100 razy lepsza. No, sprawdzę sobie jeszcze kiedyś, jak to działa jako róż do policzków, bo to jednak trzeba mieć nieprzypudrowaną cerę do takiego kremowego produktu. Ale myślę, że to jest naprawdę dużo lepsza opcja niż poprzednie pomadki tego typu w pudrze z gąbeczką. Jeszcze jedna rzecz. Nie polecam tych najjaśniejszych kolorów. Zrobię Wam, myślę, zbliżenia w momencie nakładania pomadki, ale bardzo nierównomiernie się nakłada i bardzo ciężko nałożyć te kolory, żeby one wyglądały. Wyglądają usta mega przesuszone. I to jest, myślę, odcień Plush in Peach, Candy Floss i jeszcze któryś z nich był taki straszny, nie wiem, Coral in the Clouds chyba. A i jeszcze jedna rzecz. W katalogu mamy odcień Dreamy, a na tubce mamy Dreaming of Blossom. Więc tutaj albo błąd w druku, albo błąd w katalogu. To tak zwracam uwagę tylko. No nic, dzisiaj to na tyle. Żegnam się z Wami i do następnego. Cześć!